Dzień dobry Państwu, dzień dobry po tej krótkiej przerwie. My tak naprawdę nasze kanapeczki, które mamy, nasze sznytki, nasze babeczki już mamy gotowe. Teraz tylko kwestia, jeżeli możemy pokazać te kanapeczki, jak one teraz wyglądają. O właśnie. Są wszystkie posmarowane, no ale nie wyglądają jeszcze tak apetycznie, nie wyglądają jeszcze tak ciekawie, bo to jest dopiero sam początek, tak? Proszę zwrócić uwagę, te różne kolory, jeżeli chodzi o zielenie, jeżeli chodzi o taki lekki właśnie tutaj pomieszanie z pomidorami. No i tak, zaczynamy. Zawsze proszę pamiętać o tym, że mm, dekoracja musi być pierwsza. No właśnie, dodatek taki warzywny. Ja tutaj mam przygotowaną mm, miks sałat, który będę kroił mm, tak naprawdę w takie długie paseczki, później w kosteczkę, tak żeby ta sałata nam nie przeszkadzała w układaniu. Państwo też mogą skorzystać ze zwykłej sałaty, tak? Ja tutaj używam miksu sałat, który jest razem z burakiem, więc ten miks sałat kroimy i nakładamy na nasze niektóre kanapki. Nie musimy nakładać na wszystkie. Tak naprawdę dobrze by było, żeby to jednak było symetrycznie i proszę o tym pamiętać, że takie symetryczne nałożenie na te wszystkie nasze kanapki tutaj nam tak to urozmaici, tak? Pokaże, że, że to jest coś, co, co jest przygotowane. E, tak profesjonalnie można powiedzieć. I proszę pamiętać o tym, że jeżeli przygotowujemy to bezpośrednio na półmisku, to nie musimy myśleć o tym, że na przykład kawałek sałaty spadnie. Tak, no wiadomo, jakby spadł kawałek wędliny, to wtedy byłby problem, ale jeżeli spada nam sałata, to myślę, że to się nic nie dzieje e, i będzie to też wyglądało ciekawie. Część naszych kanapek już mamy udekorowanych sałatą. Myślę, że kolejną część udekorujemy na przykład porem, tak? Porem tutaj usunę te odrobinki, jeżeli chodzi o naszego buraka, takiego w długich paskach. Kroimy pora, kroimy go w cienkie, w cienkie plasterki, takie cieniutkie, niech Państwo zobaczą. Kroimy kilka takich plasterków. No tak jak Państwo widzą, ja nie posługuję się mm, profesjonalnie, można powiedzieć, palcami. E, nie zaginam ich w ten sposób, bo powinniśmy o tak kroić po paznokciu. Mm, ja kroję w sposób tradycyjny. Nie nauczyłem się tego nigdy. Mm, powiem, że to jest takie dla mnie jakby niemożliwe, więc też czegoś nie umiem i przyznaję się do tego bez bicia. Kroimy naszego pora. Kroimy pora tak, żeby był, żeby go starczyło na resztę naszych kanapek. No i układamy. Układamy naszego pora na kanapkach. Por też nada nam taki fajny, ciepły smak. Tutaj będę troszkę zasłaniał, pewnie nie będzie aż tak daleko widać. Może nam się później uda wszystkie kanapki pokazać. O i proszę bardzo. No i teraz nie można mi zarzucić, że, że nie jestem jasnowidzem. Tak naprawdę ukroiłem tyle plasterków, ile, ile mamy kanapek.
Więc, więc wiedziałem, tak? A nie liczyłem. E, zaczynamy teraz od wędliny. I taka wędliny sera. I taka ważna rzecz. Jeżeli przygotowujemy takie kanapki, to proszę pamiętać, że taka wersja wegetariańska jak najbardziej też jest e, poprawna. Także używamy tylko produktów wtedy, które nie zawierają mięsa. No właśnie, pokażę też Państwu, jak składać ser. Jeżeli możemy to pokazać, to ten ser z takiego plasterka e, będziemy składać na pół, a Państwo nie widzą. Czy moja realizacja może pokazać? Z całego plasterka ser składamy na pół i teraz dopiero taki kawałek sera nakładamy na kanapkę, tak żeby powstało takie wzniesienie. No i właśnie, proszę o tym zawsze pamiętać, że tego sera nigdy nie nakładamy jeden plasterek. Nakładajmy go dwa plasterki. Po co najadać się tak naprawdę na takiej kolacji pieczywem? Pieczywo jest tylko formą pewnego zapychacza, a, a nasze kanapeczki mają mieć formę dekoracyjną. No właśnie, z serem to tak jest, że jak trochę poleży poza lodówką, to nam się robi bardzo miękki, no i nie chce się dobrze układać. Tutaj mówiłem Państwu po dwa plasterki, zostały nam jeszcze dwa, więc te plasterki przekroimy i też poukładamy w troszkę innej formie, ale też po dwa. Mamy też ser pokrojony w trójkąciki, mamy też wędlinę, którą będziemy układać. Zaraz Państwo to wszystko będą, będą widzieć. No właśnie, ser pokrojony w trójkąty. Bardzo ciekawy sposób. Takie trójkąciki, które będziemy mogli układać. Poukładamy sobie, przygotowujemy to wcześniej, układamy je na desce i tak naprawdę takie dwa nakładamy na jedną kanapkę. Nakładamy na te nasze kanapeczki, wcześniej przygotowując. Nakładamy na nasze kanapeczki. No, bo Państwo chyba też lubią takie kanapki, które są takie raczej w takiej bogatej wersji, prawda? Nie tylko masło, nie tylko kawałek wędliny, ale żeby też jeść oczami. Więc dekorujemy. Dekorujemy to tutaj wszystko. No i właśnie, używamy teraz wędliny. Ja używam polędwicy łososiowej, bardzo lubię polędwicę łososiową. Powiem Państwu, że dla tych osób, które nie lubią tych żyłek z polędwicy łososiowej, ja niekoniecznie te żyłki lubię, po prostu odcinamy ten kawałek i wcale się tym nie przejmujemy, że, że te kawałki będziemy odcinać. Myślę, że te żyłki nie są na tyle smaczne, żeby ich używać, chyba że Państwo lubią, no to w takim układzie mogą Państwo zjeść tak naprawdę w całości.
mm, taką polędwicę. I polędwicę też kroimy na pół, na pół, tak żeby tych plasterków wydawało nam się, że jest więcej, żeby można coś bardziej dekoracyjnego z tego stworzyć. No i dwa plasterki do tego polędwicy łososiowej. Zawsze pamiętamy o tym samym kierunku. No i proszę, jak taka kanapka wygląda. Już, już bardziej, już bardziej bogata. Tutaj nawet mam podpowiedź, że już wszyscy są głodni w studio. I już, już, ale Państwo też takie kanapki dość szybko mogą zrobić. Mogą je zrobić tak samo profesjonalnie, no bo tak się właśnie wydaje. Tutaj niby tylko kanapki, a, a zaraz Państwo zobaczą, ile jeszcze będziemy na to, do tego używać składników. No i nasze serduszko. Jedno serduszko jest z serem, drugie serduszko będzie częściowo serowe, częściowo z wędliną. Będą Państwo też mogli podać. No właśnie, i przygotowując takie kanapki, możemy przygotowywać je na fajny, ciepły wieczór, taki we dwoje. Możemy je przygotowywać na nasze imieniny. Mogą być naszą przystawką tak naprawdę przed obiadem. Mogą być takim rodzajem czegoś ciekawego, co przygotowujemy na półmiskach, jeżeli mamy imieniny, mamy urodziny, zapraszamy znajomych, a tak naprawdę wszyscy będziemy wtedy, można powiedzieć, najedzeni, tak? Najedzeni tym, co przygotowujemy. No i nasza wędlina. Część wędliny pokroimy, tak naprawdę dwa plasterki zostawię, dwa plasterki pokroję w takie długie paseczki, w paseczki, które będą na nasze babeczki, tak? Bo nie możemy o nich zapomnieć. Te nasze babeczki, które, mm, które są już wypełnione pastami, jedna, jedne pastą marchewkową, drugie pastą mm, z brokułów. E, I dla tych Państwa, którzy dopiero teraz włączyli telewizory, e, goszczą mnie dopiero teraz w domu, to przypominam, że jest to około trzystu gram marchewek, do tego dodajemy słonecznika, do tego dodajemy przyprawy i wszystko miksujemy. Jeżeli chodzi o pastę, mm, która jest pastą brokułową, to tak, tak samo mniej więcej około trzystu gram brokułów. Oczywiście wszystko to musi być ugotowane. Dodajemy do tego łyżkę majonezu, wszystkie przyprawy, czyli pieprz, sól, ja tutaj dodałem jeszcze czosnek, dodałem zioła. Miksujemy, później dodajemy do tego, dodajemy do tego mm, majonez. O, i tutaj będzie teraz ładnie widać, jak nasze babeczki dekorujemy. Dekorujemy szynką, tej szynki nie żałujemy, tak naprawdę tak musimy pokazać, że to są takie bogate kanapki, tak? A to jeszcze nie koniec, jeżeli chodzi o nasze kanapki.
Jeszcze jeden kawałek został. No właśnie, zostały nam dwa plasterki. Dwa plasterki, które użyjemy jeszcze na inne kanapki, bo przygotowujemy dzisiaj dwie tace. Studio jest pełne, jeżeli chodzi o naszych gości, więc te tace też musimy uzupełnić. Mamy jeszcze pepperoni. Zamiast pepperoni mogą Państwo stosować salami. Pepperoni jest tak naprawdę dużo ostrzejsze i przygotowujemy sobie takie, takie pepperoni w takie trójkąciki. Ewentualnie układamy po prostu po trzy plasterki i dopiero wtedy kładziemy je na naszą kanapkę. I kładziemy to pepperoni tak naprawdę w różnej formie, ale tak, żeby było widać, że jest go dużo, ale że jest prosto poukładane, tak? Wybieramy te plasterki, które są całe, bo nie oszukujmy się, jemy też oczami i jeżeli nam coś się bardzo podoba, to będzie nam też dużo lepiej smakowało. Tutaj dostaję taką podpowiedź, że Państwo już są głodni. Państwu już się chce jeść, a tutaj jeszcze mamy dziesięć minut naszego programu. dziesięć minut tego, że Państwo wystartują do kuchni i będą robić takie kanapeczki. A mam nadzieję, że też Państwa to inspiruje jako taki ciekawy pomysł, ciekawy pomysł na to, jak można przygotować tak naprawdę niedrogo i tanio. Ja Państwu przypominam, siedemset osiem pięćset osiemdziesiąt osiem czterysta czterdzieści cztery. Teraz to nie jest czas na robienie notatek, to jest czas na telefon do mnie. Na telefon choćby o to, żeby powiedzieć: Panie Piotrze, no wyglądają pięknie, ale mi Pan narobił apetytu, albo zapytać się, jak można robić inne pasty, bo pasty można wykonać też z buraków, można też wykonać z czegokolwiek innego. No my tych kanapek mamy sporo, więc musimy je wszystkie udekorować i tak naprawdę zużyć te wszystkie produkty, które mamy. Ja Państwu przypominam, że takie kanapki możemy robić dosłownie ze wszystkiego. Zaraz też zrobimy coś, czego Państwo się mogą nie spodziewać, no bo mamy już tyle produktów, a tu jeszcze nie wszystko. Układamy teraz nasz ser. Nasz ser, który jest pocięty w takie długie paski. Rozdzielamy te paski, rozdzielamy tak, żeby one powstawały jako takie niteczki i po prostu narzucamy na nasze kanapki. Tylko proponowałbym Państwu, tam gdzie na kanapce jest już ser, nie nakładać za dużo, żeby ta kanapka też nie miała, ta nasza sznytka też nie miała e, za dużo tego jednego produktu, żeby nie było ani za żółto, ani żeby to nie mieszało smaku. No ja tutaj chyba dość mocno Państwu zasłaniam, ale układamy na naszych wszystkich kanapeczkach ser.
No i właśnie, i zaczynamy kolejną naszą czynność. Kolejną czynnością to będzie starcie jajek. Mogą się Państwo dziwić, jajko nie tylko podajemy w plasterkach. Zobaczą Państwo, jak to pięknie wygląda, jak utrzemy takie jajko, ale oczywiście korzystamy z, tylko z tych części, które są dobrze utarte i będą dobrze wyglądały. Tutaj mogą Państwo, mogą Państwo utrzeć dwa, trzy jajka. Myślę, że na tą ilość kanapek to dwa jajka może być mało, więc utrzemy trzy jajka, nie będziemy żałować. A dlaczego mamy żałować naszych jajek? Jeżeli chodzi o, o to, żeby nasi goście byli zadowoleni, powiem Państwu tak, to wszystko, co mamy utarte, proszę zobaczyć, jak to ślicznie wygląda, jakie jest to dekoracyjne, jeżeli chodzi o te nasze żółtka, jajka całe i po prostu posypujemy te nasze kanapki. I tak jak mówiłem, jak coś nam spadnie obok, to nie przejmujemy się tym, ale dekorujemy wszystkie nasze kanapki takim jajkiem. Na te kanapki, gdzie, gdzie mamy mniej wędliny, gdzie mamy tylko pasty, jeżeli na przykład chcemy zrobić, żeby te kanapki były jako typowo wegetariańskie, to wtedy do tego dokładamy dużo więcej jajka. To jajko, żeby było na wszystkich kanapkach, żeby było bardzo widoczne. Na naszych półmiskach to powiem Państwu, że nawet będzie dekoracyjnie wyglądało, jak troszkę tego pospada. Ja Państwu powiem też, jak, jak to później zamaskować, tak? Bo pracując tyle lat w gastronomii, wiadomo, że nie, nie robimy jedzenia na dwie osoby, na trzy osoby, tylko pracujemy na dużych ilościach. Ja tak mogę zdradzić, dzisiaj jestem już po jednym cateringu, który nadzorowałem i był to catering na dziewięćdziesiąt osób, jeden kucharz, jedna pomoc kuchenna. Oczywiście moja rada, moje, moje wsparcie, jeżeli chodzi tak naprawdę o smak, o przygotowanie tego wszystkiego. No i było to gotowe. E, teraz tak, do tego dokładamy kiełki. Kiełki są takim zdrowym elementem. Mm, tutaj ja używam kiełków akurat rzodkiewki. Można też użyć kiełków słonecznika, kiełków rzeżuchy. E, kiełki rzeżuchy mają bardzo charakterystyczny smak, więc nie należy z nimi przesadzać. Jeżeli chodzi o kiełki rzodkiewki, możemy ich używać bardzo dużo. No i pamiętamy o tym, że tak, nasze jajko lubi sól, nasze jajko też lubi majonez. Więc o tym majonezie też nie zapominamy. Tutaj pozwolę sobie użyć Narzędzia, jeżeli chodzi, narzędzia, tak ładnie Państwu mówię, po prostu nałożymy ten nasz majonez i nałożymy nie tylko tam, gdzie mamy jajko, po prostu możemy też wyszprycować. Możemy wyszprycować nasz majonez, możemy użyć również musztardy, bo tak naprawdę chodzi o to, żeby nam to smakowało i żeby wizualnie to dość dobrze wyglądało. Tak jak Państwo widzą, dwadzieścia minut jednego programu, dwadzieścia minut po przerwie, a my mamy kanapki tak naprawdę gotowe. I ja Państwa namawiam do tego, żeby jak najwięcej dekorować. Szczypior, który mamy i tam, gdzie mamy majonez, po prostu używamy kawałków tego szczypioru, kładąc na górę. I dlatego właśnie to nie są takie zwykłe kanapki, to są sznytki, tak? Czyli coś, co mamy ucięte, ale generalnie dokładamy i budujemy cały czas w górę, w górę te nasze kanapki. Czy Państwo nie są głodni? Bo ja to już jestem tak głodny przy robieniu tych kanapek, jak nie wiem. Ale powiem też tak, że czasem jak się tak dużo napracuje, to jest problem z tym jedzeniem. Nie wiem, czy Państwo też tak mają. No właśnie, i tutaj widać, że trochę nam się nakruszyło jajka, więc co wtedy z tym zrobić? Po prostu dekorujemy pomiędzy naszymi kanapkami, na, nakładamy, nakładamy kiełki, dzielimy je na mniejsze kawałki, tak żeby wyglądało, że cały ten półmisek jest udekorowany. Do tego możemy dodać na wierzch szczypior. Oczywiście pamiętamy o tym, że ten szczypior myjemy i wygląda to bardzo ładnie. Tak naprawdę w gastronomii też używamy takiej dużej ilości dekoracji. Używamy też cebulek koktajlowych i tutaj do tych naszych babeczek po prostu powkładamy po jednej takiej cebulce, żeby było pewne urozmaicenie. No ale na początku programu Państwu mówiłem o jajkach przepiórczych. Więc dokładamy jeszcze nasze jajka przepiórcze tam, gdzie mamy majonez, tak żeby nam się to trzymało, tak żeby nam te jajka nie pospadały. I jak Państwo widzą, jak Państwo, są Państwo już głodni? Ja strasznie. Myślę, że nasi koledzy, koleżanki, jeżeli chodzi o naszych realizatorów, jeżeli chodzi o wszystkie osoby, które u nas pracują, jeżeli chodzi o nasze magiczne duchy, są. Ja przypominam też, ja przypominam też e, Państwu to, że mm, mogą Państwo odnaleźć też przepisy na te kanapeczki, na te kanapeczki u nas na stronie, na naszym Facebooku. Może jeszcze jeden rzut oka na, na te kanapki.
I tutaj mamy je już gotowe. Nasze babeczki jeszcze dodekorujemy samymi ziołami. Zresztą kanapki też można posypać. Tak to ślicznie wygląda. E, ja Państwu chciałem pokazać, jak można przygotować takie proste jedzenie, proste jedzenie, które wygląda w piękny sposób, które też, też może super smakować. Mm, nie jest zbyt drogie, tak? Bo nie oszukujmy się, na te wszystkie kanapki jest to kwota około trzydziestu złotych. E, może troszkę więcej, ładnie podane na dużym półmisku, na dużym talerzu, czy tak jak u nas na, na dużych deskach. Ja Państwu będę dziękował. Dzie-, chciałem też podziękować, e, firmie GastroHouse, która jest sponsorem naszych produktów. Również organizuje, jest to firma, która robi cateringi, więc jeżeli Państwo potrzebują, to, pa-, to mogą Państwo ich znaleźć na stronie internetowej w w w kropka gastrohouse kropka p l. Ja Państwu bardzo dziękuję. Jasnowidz Piotr Newi gotował dla Państwa. Ja życzę smacznego, smacznego i do zobaczenia w przyszłą środę. Wtedy też coś wykombinujemy, myślę, dobrego do gotowania, ale tym razem związanego z jakąś zupą, z jakimś przystawką i drugim daniem. Dziękuję Państwu bardzo, do zobaczenia i do zobaczenia też dzisiaj wieczorem w naszej telewizji Rodin T V.